Ci dwaj żrą się od dawna, że ludzie mają ich coraz bardziej dosyć. A wtedy pojawi się trzeci kandydat. W nic nie umoczony, kompromisowy.
Drobni przedsiębiorcy to podstawa zdrowej gospodarki.
A toś pięknie powiedział.
Polityka i seks sprowadzają się w sumie do jednego. Do pieprzenia.
Geniusz. Robi od niego! To jest mój najlepszy przyjaciel!
Nienawidzę bardziej niż portali.
Tu w tym kraju świnia świnie świnią pogania, a te największe żrą z koryta, e, aż im się z ryja uleje.
Skończ się zastanawiać, smarkaczu. Trzeba ugasić ten bordel.
Żeby zamiast tych dwóch sił, co od lat już tylko nienawiść do siebie czują, Polskę naszą na pół dzielą i tylko niezgodę i publiczne zgorszenie sieją, pojawił się człowiek znikąd.
To Geralt, mój druh. Geralt jest jak brat!
Wasz kandydat
Geralt z Rivii, kurwa.
naszej Irlandii.
Piwa dla wszystkich.
Geralt, dawno się tak kurwa nie wzruszyłem.
Poparcie rośnie. Wygrana nasza.